Cześć, dzień dobry, kłania się BELLATOR Maszyny Budowlane. Coś tutaj strasznie skrzypi, pewnie domyślacie się co. Wraca nasza popytnica z wynajmu. Karol tutaj za sterami. Jak na Karola dosyć szybko porusza się po lawecie i zbliża się do przełamania. I tutaj teraz już zwolnił. Zobaczymy, jak maszyna poleci w dół. Ładnie się zabujała, łącznie z całą lawetą, ale wszystko gra jak na razie. I maszyna powoli jedzie w dół. Karol się uśmiecha, a już teraz z górki to nie ma się czym przejmować za bardzo. Jedzie już jak po maśle przysłowiowym. Trzeba będzie tylko uważać na samym dole, żeby stołem nie przygrzmocić w asfalt, bo tutaj jeszcze na końcu jest takie małe przełamanie na samym końcu najazdu, ale maszyna równiutko sobie przejechała i nic się tutaj złego nie wydarzyło. Dominik zweryfikował godziny, idzie przekazać je Marcinowi. Konsultacja tutaj i już maszyna przyjęta po wynajmie wróciła jeszcze do nas na koniec października. Jeżeli szukają Państwo maszyn do wynajmu, również jeśli poszukujecie usługi na przykład rozkładania masy bitumicznej za pomocą podajnika, to służymy taką usługą, a także mamy w ofercie usługi granulowania destruktu asfaltowego na nowoczesnej maszynie marki KAMS, którą tutaj za chwilę Państwu pokażę. Jeszcze na sam koniec, jeśli mogę zająć tą chwilę, tutaj nasze maszyny. Właśnie tam widać tego pięknego Kamsa Centauro L12056 na tle naszych flag. I tutaj fantastyczna maszyna model Super 1800-3, 2022 rok. Super sprzęcik, to już dla klienta maszyna przyjechała, jest szykowana. Tak jak wspomniałem, jeśli szukają Państwo maszyn używanych drogowych do wynajmu, części zamiennych, serwisów, serdecznie zapraszamy do kontaktu. To tyle na razie, trzymajcie się. Cześć.